Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Słuchajcie, moi drodzy, przyjechałem dzisiaj znowu do Tintern. Tym razem jednak nie na uszaki. Chociaż powiem wam, że uszaków też nie brakuje. Nie było mnie tutaj przez nie wiem ile, 5-6 tygodni. I one już są takie poobsychane, ale nie będziemy się dzisiaj na nich koncentrować. Przyjechałem szukać pierwszych śladów pojawu czosnku niedźwiedziego. Kilka dni temu widziałem, jeden z moich znajomych wrzucił zdjęcia czosnku, młodych liści wyrastających już ze ściółki właśnie tutaj u nas w Irlandii, więc przyjechałem sprawdzić, czy w moim lesie też rosną i czy będzie szansa już niedługo wybrać się na pierwsze czosnkowe zbiory. Generalnie dzisiaj jest 30 stycznia i po raz pierwszy w tym roku udało mi się wyrwać do lasu. Początek tego roku no, nie mogę zaliczyć do najlepszych. Zaraz, zaraz po Sylwestrze złapałem tego słynnego wirusa, na który od 2 lat choruje cały świat i nie może się wyleczyć. Musiałem się poddać kwarantannie. Następnie u Neski. Neska to jest mój pies. Część z was może ją kojarzyć tutaj z vlogów. U Neski znaleźliśmy guza takiego niewielkiego i musiała też poddać się operacji i tak w zasadzie dopiero no, wczoraj zdjęli jej szwy i powoli pies wraca do siebie, a ja przez ten czas musiałem się po prostu nią zajmować i pomiędzy pracą a domem cały czas się przemieszczałem. Generalnie to no, czosnek w styczniu raczej nie ma prawa bytu. W Polsce na pewno. Myśmy w Irlandii mieli w tym roku bardzo łagodną zimę. W zasadzie no, nie było takich mroźnych nawet nocy, a co dopiero dni, przymrozków. Chyba to jest najcieplejsza zima do tej pory, od 14 lat, odkąd tu mieszkam. Czy to dobrze pod względem zbliżającego się wysypu grzybów? Nie wiem. W zeszłym roku też była spoko zima, troszeczkę zimniejsza i no i moim zdaniem szału nie było później, jak przyszła pora na borowiki. Natomiast w 2018, kiedy jeszcze nie robiłem tych filmików, wtedy była sroga zima, padało bardzo dużo śniegu. Lis. O kurde, ciekawe, czy to będzie widać. Padało bardzo dużo śniegu. Ciekawe, gdzie on siedział. Wtedy była sroga zima, nawet było bardzo dużo śniegu i potem był niesamowity wysyp grzybów, jak przyszła pora na sierpień, wrzesień. Tak więc zobaczymy, trzeba myśleć pozytywnie. Ja póki co lecę szukać czosnku i mam nadzieję, że się uda go znaleźć. Powiem, że tak chodzę, szukam tego czosnku, szukam. Co chwilę widzę jakieś takie drobinki przebijające się przez ściółkę. Ale spójrzcie, tutaj jakie piękne miejsce znalazłem. Tutaj go już jest dosłownie wszędzie pełno.
Kilka tygodni i normalnie będzie można przyjechać sobie już z koszykiem i nazbierać. I to nie, żeby to było tylko tam na jednym metrze, tylko dosłownie wszędzie się przebijają już takie tyci, tyci listki. Ja jestem w szoku normalnie. 30 stycznia jest dzisiaj. Z reguły czosnek niedźwiedzi zaczynałem zbierać tak w marcu. A to wychodzi na to, że już w połowie lutego jest szansa, że będzie można tutaj przyjechać na jakieś drobne zbiory. Widzicie? No rewelacja po prostu. Spójrzcie na te liście, jakie one już są duże. Wow. No ja jestem w szoku po prostu. Myślę, że z tego to już by dzisiaj nazbierał na jakieś pesto czy chociaż na kanapkę, ale nie, no zostawimy je, niech sobie rosną. Niech sobie rosną, ale tu już pięknie pachnie. Niech sobie rosną i my po nie wrócimy.
Tak więc, moi drodzy, tak jak widzieliście, czosnek już się pojawia, zaczyna rosnąć. Myślę, że za 2-3 tygodnie będę mógł sobie spokojnie już pojechać i troszkę go nazbierać, pod warunkiem, że pogoda się jakoś drastycznie nie zmieni. Dzisiaj bez żadnych zbiorów. Uszaczków tu jest dookoła mnie pełno, ale no nawet nie brałem koszyka, nie przygotowałem się, żeby ich nazbierać. Wiosna powoli nadchodzi, tak więc trzeba się cieszyć. Dni są coraz dłuższe i jest naprawdę w miarę ciepło. Ta kurtka to tylko jest, ale tak naprawdę gdybym ją zdjął, to też bym nie zamarzł. Tak więc myślę, że wszystko jest na dobrej drodze, żeby niedługo zacząć z powrotem biegać i szukać grzybów, różnego rodzaju ziół i owoców lasu. Na ten moment dziękuję wszystkim, którzy zostali ze mną do końca. Do zobaczenia wkrótce.